Infomega kropka p l serdecznie wita. Witam serdecznie. Nie jestem świadkiem Jehowy. Nie należę do żadnej religii, kościoła lub sekty. Nie należę do żadnej partii politycznej ani organizacji. Jestem indywidualną osobą, która przekazuje przesłania otrzymane z wiarygodnego źródła. Serdecznie przepraszam, że być może zakłóciłem Ci spokój. Może jednak zechcesz wysłuchać moje przesłanie do końca. Nie wiem, czy pisząc je trafiłem na odpowiednią osobę, która by bez agresywnej złości oceniłaby rzetelnie mój przekaz. Nie szukam zwady ani jakichś nieporozumień, a jedynie chcę pobudzić kogokolwiek do dyskusji, przez co pomoże mi zorientować się, która moja treść jest niezrozumiała. Podając mi jakieś konkretne szczegóły, będę się starał naprawić mój przekaz, aby blokada oświecenia prawdą została usunięta. Dzięki temu będę miał szansę udoskonalać moje zamiary, aby odblokować intelektualną blokadę, którą posiada nieomal każdy człowiek, aby mógł zrozumieć, jaki jest sens naszego życia i kim jest jego Stwórca. Codziennie spotykam szlachetne osoby, piękne kobiety, przystojnych mężczyzn. Bije od nich ogromna inteligencja, a w żaden sposób nie potrafię sobie wyobrazić i uwierzyć, że ukrzyżowano naszego Ojca Stworzyciela i Jego umiłowanego, jednorodzonego Syna. Jak to jest możliwe? Przecież w Ewangelii Jana wyraźnie jest o tym napisane. Poznaj swego Stwórcę. Wielu ludzi szuka Boga. Są i tacy, którzy nie wierzą w Niego, ale z ciekawością czytają różne doniesienia na ten temat. Postaram się w uczciwej prawdzie wyjaśnić, kim jest Bóg, Ojciec Stworzyciel i kim jest Jego jednorodzony Syn. Mówiąc wprost, chcę udowodnić Tobie, że w ciele Syna Człowieczego przybyły na świat dwie istoty duchowe, które wcieliły się w ludzkie ciało Chrystusa, aby ludzkość poznała swego Ojca Stworzyciela i Jego pierworodnego, jednorodzonego Syna. Rozbudź w swojej wyobraźni, że wszystko, co wydarzyło się we wszechświecie, musiało mieć swój początek. Następne wydarzenia również miały swoje początki i działo się i dzieje tak aż do tej pory. Pierwszą inteligentną istotą duchową był nasz Stwórca, który był początkiem życia, jakie zaistniało we wszechświecie. Drugą osobą jest jego jedyny pierworodny, jednorodzony Syn. Objawili się oni światu w ludzkim ciele, które Biblia nazywa Synem Człowieczym, aby ukazać prawdę, a świat ich ukrzyżował. Zwróć uwagę, że nie objawili się w jakimś niebiańskim ciele, a do tego objawili się w tak ogromnie niebezpiecznym czasie. Objawili się wśród zwyrodniałych żądnych władzy Rzymian i wśród zwyrodniałych religijnych fanatyków, którzy dla swego zakłamanego wyznania bez wahania zabijali każdą osobę, która była im przeciwna. Czyżby właśnie taki czas i miejsce objawienia zaakceptował Stwórca, aby przez śmierć i zmartwychwstanie pozostawiał po sobie prawdę, która miała dotrwać do naszych czasów? Zdajesz sobie sprawę, że w naszych czasach nikt nie mógłby bez przemocy i bandytyzmu tak dosadnie stworzyć jakieś wydarzenie, które by stworzyło tak potężną chrześcijańską wiarę. Wprawdzie muzułmanie stworzyli również coś niewiarygodnego, ale wszystko stało się przez kłamstwa, przemoc, zabójstwa i perfidną tyranię. Stwórca i jego jednorodzony syn nie stworzyli żadnej przemocy i do tej pory nikogo na siłę nie zmuszają, aby zdeklarował się na życie wieczne w ich królestwie niebiańskim. Przez wyobraźnię poprowadzę cię wstecz sprzed więcej nawet niż czterdziestu miliardów lat, abyś zrozumiał, co naprawdę się wydarzyło. Jeśli mój przekaz okaże się nielogiczny, możesz uznać mnie za kłamcę. To, co napisałem, nie wymyśliłem, gdyż nie mógłbym odkryć prawdy, kim jest Stwórca i kim jest jego jednorodzony Syn, gdyby Syn mi tego nie objawił. Na początku ukażę biblijne wersety, które są logiczne i absolutnie wiarygodne. Ewangelia Łukasza, rozdział dziewiąty, wersety dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. W tej właśnie chwili Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. W powyższych wersetach jest wyraźna informacja, że nikt nie wie, kim jest Bóg i Jego jedyny Syn. Żadna religia, żaden kościół ani żadne sekty protestanckie nie wiedzą, kim jest Stwórca i Jego jednorodzony Syn. Biblijne wersety napisane były wiele setek lat temu. Mimo to poprzez mój wywód udowodnię, że nadal żadne religie, kościoły, sekty protestanckie i różne wyznania nie znają swego Stwórcę ani Jego jednorodzonego Syna. Jestem w kontakcie z przedstawicielami kościołów protestanckich, którzy odpowiadają milczeniem na moje pytania, co oznacza, że boją się uwierzyć w moje przesłania. Dlaczego tak się dzieje? Wszystkie religie, kościoły, sekty stworzono przez przemoc, zabójstwa i niezliczone ofiary. Zabijano, palono na stosie, niemiłosiernie katowano tych, którzy nie akceptowali kłamstw i niedomówień, jakie kreowali zwyrodniali antychryści. Wskutek popełnienia takich przestępczych tragedii wszystkie wyznania religijne stały się własnością syna zatracenia, którego zwą diabłem i szatanem. Nie dostąpiły one objawienia, aby wiedzieć, kim jest Ojciec Stworzyciel, a kim jest jego jednorodzony Syn. Co gorsze, oni nie zdają sobie sprawy, że ciągle są pod kierownictwem zwyrodniałego syna zatracenia, którego Biblia zwie diabłem lub szatanem. Dlaczego?
Ponieważ nie zrozumieli Ewangelii Jana i zwyrodniały syn zatracenia bez przerwy kontroluje ich, aby nigdy nie odnaleźli swego Stwórcę, który objawił się jako najświętsza istota duchowa w ciele Syna Człowieczego nazwanego Chrystusem. W tymże ciele był również wcielony jako istota duchowa jednorodzony Jego Syn. Jak to już jest w ludzkiej naturze, oczerniano ciało Syna Człowieczego, w które wcielił się nasz Stwórca i Jego jednorodzony Syn. Już od czasów ukrzyżowania naszego Ojca Stworzyciela przez rzymskich zwyrodnialców i żydowskiej religii znaleźli się antychryści, aby zniszczyć plan zbawienia świata, co zresztą trwa do tej pory. Istoty, które chcą znaleźć swego Boga, Ojca Stworzyciela, nie powinni przyjmować żadnych pomówień i kłamstw przeciwko ciału Syna Człowieczego, w którego byli wcieleni Ojciec Stworzyciel i Jego jednorodzony Syn. Raczej powinni zastanowić się nad tym, że spośród niewyobrażanej ilości istot duchowych, które egzystują w całym wszechświecie, udało się Stwórcy objawić się światu wraz ze swoim pierworodnym Synem w człowieczym ciele. Przez męki, katusze i poniżenia pozwolił ludzkości znaleźć swojej rodzinie swego Ojca Stworzyciela i Jego jedynego Syna. Ojciec Stworzyciel jako Bóg Wszechmogący nie objawił się jak dostojnik w złotej koronie wysadzanej drogimi kamieniami. Nie był ubrany w purpurowe królewskie szaty. Na rękach nie miał olbrzymiej wartości pierścieni, jak to czynią różni władcy tego świata. Jego koroną były ciernie. Jego szata czyniła go najuboższym człowiekiem na świecie. Pobity z wieloma uszkodzeniami na ciele, w cierpieniach i mękach chciał, abyś dowiedział się, kim jest twój Stwórca. Na całunie turyńskim naukowcy zidentyfikowali, że złamano mu szczękę i nos. Liczne rany zadane dwoma rodzajami biczów zakończonymi ostrymi końcówkami spowodowały okropne rany. Taką ilość niezliczonych ran nie przeżyłby żaden człowiek. Do tego ciężko pobity ostatnimi siłami dźwigał krzyż w drodze na Golgotę. W tej prostocie miał wykonać się genialny plan, aby wiedziano, kim jest Stwórca i jego jednorodzony Syn. Stwórca chciałby zrozumiano, że nie trzeba się modlić do fałszywych bogów i do martwych przedmiotów. Chciał wskazać siebie w bardzo skromny sposób, nie czyniąc nikomu żadnej krzywdy. Chodziło o to, aby tylko do niego zwracać się z prośbą o jakąkolwiek pomoc przez jego umiłowanego jednorodzonego Syna. Niestety ludzkość nie zrozumiała intencji Stwórcy i nie zrozumiano do tej pory, kim jest prawdziwy jedyny Bóg. Na podstawie tego tragicznego wydarzenia stworzono fałszywe religie, kościoły i sekty, których zarządcą jest sam zwyrodniały syn zatracenia, diabelski zwyrodnialec.
Każdy, kto podąży za głosem prawdy, napełni się duchem mądrości, który wprowadzi go w całą prawdę, nawet w prawdę sprzed miliard, miliardów lat. Gdy zagłębimy się w temacie, dojdziemy do wniosku, że wszyscy założyciele różnych religii nie uwzględnili w swoich poszukiwaniach prawdy, że wszystko ma swój początek, a po nich kolejne wydarzenia też miały swoje początki. W ten sposób nigdy nie osiągnęli prawdy. Nikt z morderczych założycieli jakichkolwiek wyznań nigdy nie wspomniał, że Stwórca miał tylko jednego, jednorodzonego syna. Nawet oszust obecnej najokrutniejszej morderczej religii mahometańskiej, Mahomet nazwał Syna Bożego tylko prorokiem i inni na to dali się nabrać. Ewangelia Jana, rozdział dziewiąty, werset ósmy. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Zupełna parodia w świecie faraonów.